Cześć, Jakub Sędzikowski z tej strony. W tym wideo chcę Ci przedstawić błędne przekonanie, które uważam blokuje w rozwoju większość fizjoterapeutów, które myśli, że dzięki temu wejdą na jeszcze wyższy poziom, a jest to nie do końca prawda i chciałbym właśnie pokazać Ci, że to przekonanie hamuje Cię w rozwoju. I dużo fizjoterapeutów ma taki wewnętrzny głos w stylu potrzebuję więcej zapytań, gdy większa ilość osób będzie pytać o moją usługę, to będę mógł więcej zarabiać, będę miał więcej klientów, problem z niewypełnionym grafikiem zniknie u mnie, będę mógł podnieść ceny i wybrać, z jakimi osobami chcę współpracować. Jest to błędne przekonanie, które właśnie blokuje nas przed tym, aby wejść na jeszcze wyższy poziom, ponieważ więcej zapytań i większa ilość pacjentów to wcale nie oznacza, więcej zapytań to wcale nie oznacza właśnie tą większą ilość pacjentów, ponieważ tutaj najważniejsze jest sprzedaż. Większa ilość pacjentów nie powoduje większej liczby klientów, większa ilość zapytań nie powoduje większej liczby klientów, tylko przygotowany proces sprzedaży. To jest najważniejsze, przygotowany proces sprzedaży, który jest zoptymalizowany, który tak naprawdę pozwala nam nawet przy małej liczbie klientów, przy małej liczbie zainteresowanych osób umawiać jeszcze więcej osób i żeby ten grafik był cały, cały czas wypełniony. No i zauważyłem, że dużo fizjoterapeutów skupia się na większej ilości zapytań, skupia się na lepszej promocji, skupia się na ciągłym pozyskiwaniu nowych osób, ale prowadzi to do tego, że masa osób może się do Ciebie odzywać, ale mimo wszystko masz wciąż luki w grafiku. I to jest tak naprawdę schemat osoby, która nie ma za dużo osób w swoim grafiku, nie ma za dużo właśnie wizyt, ale też można na przykład mieć dużo osób, dużo pozyskiwać pacjentów na pierwszą wizytę, ale mimo wszystko nie kontynuujesz z nimi współpracy i to też właśnie leży w tym procesie sprzedaży, to też właśnie jest wynik tego, że Twój proces sprzedaży nie jest doprecyzowany, nie jest dopieszczony, no i to może tak naprawdę frustrować. No i wniosek jest taki, możesz otrzymywać masę zapytań na swoją usługę, możesz mieć najlepszą reklamę na świecie, możesz przyjmować masę pacjentów na pierwszą wizytę, ale wciąż Twój grafik jest pusty, wciąż się pocisz i męczysz, aby pozyskiwać nowe osoby. I oczywiście o wiele lepsze jest działanie niż nic nie robienie, o wiele lepszy jest marketing i reklamowanie się, niż jakbyś miał stać w kącie i nawet nie mówić, że istniejesz i że Twoja usługa jest. Aczkolwiek jeżeli już chcesz się reklamować, to jeszcze doprecyzuj proces sprzedaży i to pozwoli tak naprawdę Ci stale progresować, stale ulepszać swój biznes, swój gabinet i stale pozyskiwać nowych pracowników, przepraszam, nowych pacjentów. I tak, to tak jakbyś próbował nadmuchać balonik, który jest dziurawy. Nieważne jak będziesz się starał, jak dużo powietrza nadmuchasz do balonika, nieważne jak dużo zapytań otrzymasz, nieważne jaką reklamę zrobisz, przez tę dziurę powietrze ulatuje. Twoi potencjalni pacjenci odchodzą i wybierają innego fizjoterapeutę. I właśnie ja nad tym pracuję z moimi klientami, dostarczenie zainteresowanych osób plus ulepszenie tej sprzedaży. Jeżeli jesteś ciekaw, jak do tego doprowadzimy, no to napisz do mnie, umówimy się na rozmowę telefoniczną, w której przedstawię Ci dokładny plan działania.
A teraz chcę Ci pokazać jakby efekty i wyniki w mojej agencji, czyli tu jest dostarczenie tych zainteresowanych osób, które są po prostu zainteresowane skorzystaniem z usługi. A tu jest właśnie praca nad sprzedażą, tutaj jest wynik 4 miesięcy, to jest wynik z pierwszy miesiąc, to jest też wynik pierwszego miesiąca, tylko u innych klientów, to jest wynik ponad tygodnia współpracy, tygodnia z hakiem. Jeżeli nie wierzysz tak naprawdę do końca w to, czy to rzeczywiście działa, no to wejdź sobie na mój profil, zobacz opinie, zobacz efekty, zobacz te wskazówki, zobacz posty i zobacz, tak naprawdę przekonasz się, czy to jest dla Ciebie. I mam nadzieję, że po tym wideo, po tym nagraniu zrozumiesz, że większa ilość zapytań to nie równa się większa ilość pacjentów i jeżeli chcesz tak naprawdę mieć stałe źródło pozyskiwania tych nowych pacjentów, mieć stale wypełniony grafik, chcesz budować długoterminowe relacje, to większa ilość pacjentów, większa ilość zapytań nie spowoduje, że właśnie to osiągniesz, czyli ten Twój cel. Jeżeli chcesz osiągnąć ten cel, to musisz popracować nad swoją sprzedażą, musisz popracować nad właśnie takim procesem sprzedaży, bo to pozwoli Ci utrzymywać długoterminowe relacje z pacjentami, to pomoże Ci utrzymywać swój grafik po prostu zapełniony, nie martwić się o to, że są jakieś luki. Oczywiście pewne luki będą występować, jak to pojedyncze właśnie godziny, ale nie będzie to wyglądało w taki sposób, że masz pół dnia wolnego. Jeżeli chcesz właśnie dowiedzieć się, jak to mogłoby wyglądać, napisz do mnie, umówimy się na rozmowę i ja Ci przedstawię dokładny plan działania. Trzymaj się i powodzenia w rozwoju swojego gabinetu.